Cześć, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA 4. No i oczywiście lecimy z Pawłuką. Na wstępie zapraszam was wszystkich do komentowania, lajkowania, subskrybowania, no i oczywiście udostępniajcie ten kanał, ponieważ chciałbym, aby było nas jeszcze więcej, jeszcze więcej mnie oglądało i jeszcze więcej ludzi, aby się integrowało w komentarzach i w ogóle na Discordzie, i żeby było fajnie, więc my przechodzimy do fabuły. Oczywiście pierwszą misją się zajmiemy od Bruce'a, więc zobaczymy, co on tam od nas chce w ogóle. Więc szybciutko tutaj wchodzimy i numer 1. Ciekawa nazwa misji. Bruce.
Hey, Brucey, what's up?
Hey, Niko B. Come here, show me the love, man hug time.
Whoa, enough, all right?
Whoa, whoa, what are we about here, you and me?
I don't know.
What are we about, boy?
Oh, I'm an immigrant and a hired gun, and you're a steroid junkie, but we get along.
No, not that stuff. That's superficial. I'm talking about the real shit.
What?
We're winners, man. Fucking winners. That's how we roll, brother. Bling, check. Bodies, check.
<laughs>
Paper, check. That's how we roll, bitches. The boss.
Are you all right? Too much bull shark testosterone up the ass?
Ah, fuck you, man. Hey, check this out. Lenny! Lenny! Is the bitch ready?
Well, she's very shiny.
Look at her and weep tears of pure gold. Motherfuckers. Come on now. Let's go show some people just how we roll. Yeah, all right. Come on, get in. Come on, start you! Shit.
Pure gold, eh, big man?
Lenny, you're a fucking asshole. What is this? What is this?
You two to yourself.
Well, what should I do? I mean, I need a flashy car. People are gonna think I'm a no-nut bullshitter if I fail to deliver here.
How about Steve's car?
Yes, I'll call him on the way. Nico, can you drive us to Freetown Avenue in Willis?
Yeah.
Come on, let's roll, bitches! Woo!
Okej. Dobra, czyżby musielibyśmy zawędzić dziś jakąś fajną fureczkę?
Nicky, we need some wheels.
Byłoby dość fajnie. Zgarnij samochód przeznaczony do tego wyścigu, okej. Ale dlaczego ja mam tak aż mało HP? To jest pytanie. Dlaczego mam aż tak mało HP?
You make that shit look easy, baby. You're a fucking animal. Let's talk about this.
Ciekawe. Dobra, lecimy tam. To jest daleko? Nie, to nie jest daleko, tutaj to jest koło myjni.
Excuse me, but I gotta make this call to tell this guy we're borrowing his car.
Okej, ciekawi mnie, jaka to będzie furka tego całego Steve'a. Gdzieś dzwoni, ale chyba nie odbiera.
Stevie boy, how's tricks? No, man, you could spot me.
Yeah. For sure. All right, listen, man. All right, listen, me and my ice cold friend Nico gotta borrow your car. No, no, no. The other one. Oh, of course it'll be cool. What? It's outside? Great. Love you, man.
He's fine with us taking it? We won't have an incident like the last time I got a car for you?
No way, man. That was a one-time only, baby. Me and Stevie are tight. Okay, tighter than that. Tighter than... Shit, I was gonna <laughs> say my abs, but I think you know that nothing's tighter than this shit. Yeah, wanna feel?
Oh my god.
Thanks, but I got my hands full.
God, this is exactly the type of shit you and me should be doing. Cruising for bitches, destroying the town. You and me could be doing some serious damage, like a nuclear bomb up in this shit.
Tak, oczywiście. Moglibyśmy naprawdę wiele zdziałać.
But a sexy bomb, you know?
Ty na pewno.
A bomb that only affects girls with D cups, tight asses, blonde hair, no cellulite, and tan.
Jak bomba atomowa? Brzmi nieźle.
Yeah!
Right. I don't know if I get your meaning, but we can hang out sometime.
O matko, on jest chyba ciepły. Oh my god. Zaraz się chyba oparzy. Albo sparzy. Dobra, ta furka jest gdzieś na zewnątrz. O, błyszczy. Czyżby to było Porsche? Tak, to wygląda jak Porsche. Oh my god, very nice.
Here we are.
Ah, Porsche.
See what I mean? Sweet!
To jest kometa. Ustaw się na linii startu. Okej, ciekawe, czy ja ten samochodzik potem mogę sobie
We got a race to win!
So, when we get there, will you be driving?
zapisać. Byłoby bardzo fajnie, gdybym mógł sobie zapisać tę kometę.
No way, man. I'm just here to look good. Me and you are cruising together. That's how we roll. Passenger side, flexing the guns, scoping the chicks, flashing the bling, pumping the sounds, riding shotgun while my boy Nico pulls off some badass Red Army, pedal to the metal, skin of your teeth, burnt rubber moves.
O, zapierdziela, masakra.
Am I right? Is that our style? Because I think that that is how we roll up in this shit. Man, I am fucking pumped today.
Uuuu. Inferno? Jakoś tak, nie? Ja pierdzielę, tą brykę bym chciał. Tą po lewej. To ostro.
Here we be. You ready to feel the G's? Whoa, the skin looks really rough, man. You had some help? A little botulism special there? <laughs> I like that, homie. You want a shot when we get back?
I'm fine.
Dobra, lecimy, wyścig. GTA 4. <laughs> Nie wiedziałem, że w GTA 4 są wyścigi, ale spoko. Dobra, my sobie ich tutaj porobimy dość ostro. A raczej spróbujemy porobić. Dawaj go lewym.
Dobra, muszę powoli, aby nie wypaść z drogi.
I like that, baby.
Jestem pierwszy, więc na lajcie damy radę. Akurat problemu nie będzie. Na pewno. Dobra, elegancko. Teraz w lewo. Przehamuj, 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 NeVis. Pięknie, w prawo.
Woo!
Do prawej tnij, 3, 2, prawa tnij.
<laughs> I'm getting altitude sickness because the top of the pile is so fucking high.
Nie wiem, jak to tam jest w tych rajdach, ale jakoś tam do siebie gadają.
Yeah?
Znaczy ten koleś. Ten, który prowadzi w rajdzie, tak śmiesznie gada. Nie wiem, o co w tym nawet chodzi. Czy chodzi o stopień kąta drogi, czy chodzi o prędkość też, o biegi, którym biegiem ma wchodzić.
Domination. That's all. Domination.
Kurczę, nie wiem. Musiałbym kiedyś się zaznajomić z tym całym systemem tam, który oni mają, jeśli chodzi o rajdy. Takie dość szybkie, terenowe, gdzie wypadają wręcz z dróg i wpadają ludziom w płoty i w bramy i w budynki.
You got a hard body and the skills to back it up, baby.
Ciekawe, kto wtedy pokrywa koszty naprawy. Ojer, ale oni daleko jest. Nie, ten w sumie jest dość blisko mnie. Ale nie da rady. Tutaj muszę uważać. A nie, jednak nie. Tu już mamy metę, elegancko.
Winners, baby. That's the only place for us.
Pięknie.
Intense. Intense. I fucking love you, man. Number one. Good driving. How do I look? Pretty good, right?
Yeah, pretty good.
Take me back to my apartment, man. I'm feeling jacked. I want to hit the weights now.
Dobra, musimy go zabrać do domu z powrotem. Ej, szkoda, bo te inferno w sumie zniknęło.
You know what, Niko? You can keep this car. You earned it. And I can't have my boy rolling in anything but serious genetically different winter style, you know?
Szkoda.
I thought it belonged to Steve.
Fuck Steve. You are the man, man. You are number one. You won this shit anyway. I'll give Steve the bitch.
The bitch don't work too good.
Don't worry about that. Brucey has the magic fingers. They only touch prime engines, hot models, no cellulite. Okay, VIP only. Read my lips. I'm a winner. And when they touch, shit, they work some serious magic, bro.
What is it that you do, Brucey? Are you a mechanic? I don't get it.
I'm a businessman, an entrepreneur. I make shit happen.
Sure, but you seem kind of legit. Why you need guys killed?
Of course I'm legit. Have you seen my delts? That shit is as legitimate as it gets. Nicky, I feel like we really bonded back there. I'm close to you, man. You let me inside. You let your armor down, you know?
To na pewno nas łączy jakaś więź.
We had a moment, man. Call me and we'll hang.
Sure we did.
Okej, niezły świr. Ale fajne autko zagarnęliśmy, nie? Fajnie byłoby je sobie odstawić pod domek. Nie? Ogólnie. Fajnie byłoby sobie tym autkiem jeszcze pośmigać. Więc ja sobie polecę tutaj odstawić do mojej kryjówki. No i oczywiście zajmiemy się misją od Paki? Paki? Nie wiem, czy jakoś tak. Więc widzimy się już na miejscu u Paki, czy jak go tam się zwie. To to jest w ogóle? Nie pamiętam. Przystań ukojenia. Oh my god.
All I'm saying is that we'll all be judged in the end.
Babcia gangster.
All of your brothers. And you, Patrick. And you, Kate.
Who's gonna judge Kate? What would she win if they did? <laughs> Virgin of the Year?
Oh.
I'm thinking maybe you can catch VD for both of us, Patrick.
Fuck you, Katie.
Language.
Sorry, Ma. Ho ho, there he is, Mr. Fucking Crazy Man. You want a beer?
No.
Good, because I ain't fucking got none.
Very funny. Maybe if being a drunkard doesn't work out, you can be a comedian.
Fuck off. <laughs> And you, Kate, fuck off out of here.
But aren't you going to introduce us?
Sure. This is Niko, some drug dealing to fucking generate from some armpit in Eastern Europe. That's my ma.
Nice to meet you.
Hi.
And this is my sister. Lovely lass, scared to bits of life, and fucking off out of here right now before I throw a fucking bottle at her.
Patrick.
Nice to meet you.
Likewise. See you around.
Bye.
What a girl. I think she likes you. Word to the wise, though, she don't put out. Which is convenient, because if she did, I'd have to kill you.
Understood.
Good lad. You got any drugs on you, boy?
No?
Shit. Well, probably a good thing. We got some business to take care of. Come on.
Okej, dobra. Jakąś sprawę mamy do załatwienia, więc fajnie. Będziemy się troszeczkę
We've got business out at the docks in Algonquin.
zabijać. O, ale fajna bryka, ty, pato.
Where's your car, man? We need a car.
Wygląda jak Maybach, czy tam jakiś Merrill. Coś w tym stylu wygląda. Jednak w drugą stronę musimy jechać.
Okay, there's a ship coming in, and we're the welcoming party.
Who are we welcoming and what have they got that makes this drive worth the effort?
We're welcoming some of our cousins from the East, but we don't know what it is that they're bringing in, exactly. All we know is that it's worth a dollar or two. My brother Gerald had word about it through this Italian, Ray Boccino. He gave us the heads up in exchange for a cut of the haul.
What makes you think that the information is legit?
First off, I don't trust this guinea for a second. We wouldn't be working for him if our family still had the same status it did back in the day, but that's another story.
Am I going to hear this story?
Anyone who hangs around my family hears about the old days. Just wait. Oh yeah, Ray Boccino's a slimy motherfucker.
The one thing you can rely on him for is greed. I'm too small time to be worth setting up, so the one angle he can be playing is the cash one.
Makes sense.
Yeah, he'll probably try to give us a fraction of whatever this stuff's worth, but it'll be a fun night.
Depends on what you think is fun.
Stealing, gunfire, car chases, all the usual stuff.
Usual for you and me, maybe. The general population, I'm not so sure.
General population? That's a prison term. You ever been inside?
Not in this country. In Europe. They do things different there. Not so much of the fun in the shower that you guys have here in America.
Must have been a real disappointment. Bet a guy like you thought he was gonna be real popular with the lifers. Did no one pay you any attention?
As I said, the whole prison bitch thing is an American phenomenon. It don't happen on the other side of the ocean.
Well, you gotta do some time over here. See what you've been missing out on in your chaste European jails.
I'm going to pass on that. Send me a postcard if you do some time.
Will do. Might even put you on the visitors list.
I'd be fucking touched.
You'd be touched if you did some time, that's for sure.
We would see if they'd be able to touch me. I got some moves.
You're a good man, Niko. I like you. Not in a fun in the showers kind of way. In a male bonding, about to go rob some people kind of way.
I think I know what you're saying.
<laughs> Tak, chyba wiem, o co ci chodzi. Jerry, już na miejscu? Dobra, jesteśmy na miejscu, bo ja pierdzielę, jak to daleko, strasznie.
All right, here we are.
What's the plan?
We get up on the roof of that warehouse.
Jakie plany?
There should be a good view of the dock so we can scope that shit out. We're going this way.
Okej, dobra. Włazimy na dach tego budynku. Będziemy mieć fajny widok, co się dzieje dookoła w tych dokach. Tylko że on troszeczkę wolno biegnie. Jestem o ciut szybszy od niego. Może to tak specjalnie.
Stick to me, man.
No dalej, dalej. Wskakuj, wskakuj. Niko. Co teraz? Okej.
You better be right about this shipment. If it's just fish, I'm gonna be pretty irritated, Packy.
Ja pierdzielę, jak to fajnie wygląda. Oh my god. I to w tym samym tempie, nie? Hyc. Elegancko. I teraz tutaj do góry. Hyc. I hyc. I hyc. I hyc. Elegancko. Jesteśmy teraz przykuc słowiański. Widać coś ciekawego na tych dokach.
This is where the deal's meant to be going down.
Cała transakcja. Dużo ludzi.
Here's the boat, right on time.
Ale towaru.
See those boxes on the back of the boat? They must be bringing clone meds.
Meds?
Yeah, stuff that'll stop housewives cutting their wrists and make their husbands get wood. Meds. Molly, sedatives, antidepressants, meds.
Okay, how do we do it?
We'll wait until the truck is loaded, then we'll take it. Simple as that. I'll cover you from up here while you're down on the ground cleaning up.
These better be some good fucking pills. The housewives better be grateful.
Okej, czyli tak jak myślałem, będzie fajna rzeźnia. Ukradnij ciężarówkę. Tędy chyba uda nam się zejść w dół.
You gotta jump down there to get at 'em, man.
Dobra, dobra, dobra. Stary, ze spokojem. Ja to załatwię troszeczkę ze snajperką. Albo rzucę im jakiegoś fajnego nejdzika. Tylko pytanie, czy ja dam radę tam dorzucić do nich tego nejda. Miałem być... O kurwa. Kurwa, jak chujowo się rzuca tymi nejdami w tym GTA. Waliło ich, ale coś ich nie zabiło.
Here we go!
You fucking try it!
Dobra, leży.
Die, you shit! Where you gonna go? Surrounded! I'm going to get him!
Wali skądś do mnie. Ale nie mam pojęcia skąd. Leży.
Having a good day!
Leży. Dobra, teraz bierzemy te SMG. Na pełnej.
Screw you!
Scroll you. Czyli pieprz się. Kurde, to było prostsze niż myślałem, ale te nejdy w ogóle nie zadają im obrażeń. Tak mi się wydaje.
Dobra, tu nie żyją. Potrzebowałbym apteczki, której jak na złość... A nie jest, dobra, elegancko, mamy apteczkę. A mielibyśmy kamizelkę kuloodporną? No nie wydaje mi się. Dobra, zabieramy ciężarówkę. Ciekawe, czy będą nas atakować. Wsiądzie do ciężarówki, ok. Wsiadaj, ziomek. Dobra, jedziemy. Siedzisz, siedzisz.
All right, Niko, you drive. I'll take out anyone who tries to follow us. We're going up to Ray's lockup in Westminster off of Union Drive West.
Sprzątasz każdego. Aha, czyli będzie dość wesoło na pewno. Będą nas chyba atakować, jak będziemy jechać. Już na samym starcie źle pojechałem. Udaje się do kryjówki. Tutaj w prawo musimy jechać. Musim, nie musim. Ale lepiej jechać tak, jak jest zaznaczone, bo zaraz się zgubimy gdzieś. No jak widać, jeszcze nas nikt nie atakuje.
They're taking this real serious, aren't they?
Dobra.
They do not like to be robbed, I guess. Not many people do.
That's a lesson I've learned. Fucking Pacino said it'd be easy.
Ej, miałeś likwidować każdego, kto podjedzie.
Good thing I enjoy a good ruck.
What the hell? Is it Chinese New Year already?
You ain't no fucking match for me.
There's a box of grenades in here. Pass some up, Becky. I'll give them a taste of their own fireworks.
Ej, no co się dzieje? Ja pierdzielę. Dawaj, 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 dawaj. A ty gdzie mi tu podłazisz? Pod koła, kobito. Łopanuj się. Dawaj, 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 kręć, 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 kręć. Elegancko. I teraz w lewo, kręć, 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 kręć. Elegancko. Dobra, policja zgubiona. Więc jesteśmy na plus. Jak widać, jeszcze nas nikt tutaj nie atakuje. Miejmy nadzieję, że tak pozostanie aż do dojazdu, przyjazdu do kryjówki, dojazdu, przyjazdu, schowania ciężarówki. Mam taką nadzieję. Dobra, już jesteśmy praktycznie, że na miejscu. Tutaj gdzieś po prawej stronie. Tak, otwiera się brama elegancko.
Jesus, these fucking roads!
Aj, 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 aj. Dobra, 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 ze spokojem, Niko. Auto Electric. Zarąbista <laughs> kryjówka. No i Sikalafon. Pięknie. Załatwione. A kto to jest?
The stuff all in there?
Sure is. All safe and sound.
Whole truckload of it.
A lot of wives and mistresses are gonna be happy when their men get a hold of those, huh? Whole city's gonna be hard in a few days' time. Who's this?
That's my boy Nico. He's an absolute savior. Couldn't have done it without him.
Nico, come over here. You work for these Mick bastards.
Fucking guinea.
I work for whoever's paying.
I might give you a call sometime. Get in, Packy.
Hey, I'll catch you around, man.
No na razie, na razie. Patryk. Ale poszedł, kurde. Ale poszedł. Tu maszyną. No i elegancko, misja udała się nam, więc myślę, że w tym momencie możemy się pożegnać. Oczywiście Roman łapka w dół. Czy ktoś do nas zadzwoni? Nie wydaje mi się, więc ja będę się z wami żegnał. Więc zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję, no i oczywiście udostępniajcie ten kanał, aby było nas coraz więcej, więc ja się z wami żegnam. Siemaneczko, do następnego, pa pa!